Dzień dobry wszystkim. Witam Was Krystian i za kamerą wasz słynny dziadek Janusz.
Cześć.
Celem dzisiejszej wycieczki jest wyjazd za miasto i pierwszy etap to jest rezerwat przyrody Kalinowa Łąka. Także zapraszam i będziemy razem oglądać. Tu mamy fajnego pieska. Dziękujemy piesku. Uciekł. No to jedziemy. Uwaga, ruszamy.
Aktywność wznowiona.
Co prawda jeszcze jesteśmy w obrębie Warszawy, ale właściwie to już z miasta wyjechaliśmy. Krystian prowadzi jako lider. Jeszcze kawałek się przejedziemy i się na razie odłączymy. Jeszcze kawałek. Tu jest na prawo fajne miejsce, są domki. Można sobie zrobić grilla. Zaraz pokażę. O, tutaj. Proszę bardzo. Przy ulicy Radiowa. Na razie pozdrawiam. Witamy, witamy ponownie. Właściwie tu już jesteśmy na miejscu. Zaraz pokażemy Wam, gdzie jesteśmy. Proszę bardzo. Kalinowa Łąka. Tak to wygląda. Kawałek podejdziemy i będzie fajny pomost. Tu jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda.
Aktywność wznowiona.
Proszę bardzo. Tutaj tylko kawałek. I to jest rezerwat przyrody.
Tak ta Kalinowa Łąka wygląda. O, kichający Krystian.
Aktywność automatycznie wstrzymana.
A, zmęczony?
Mam uczulenie na pił pyłki.
Na pyłki. Krystian jest uczulony. Dobra.
Aktywność wznowiona.
Już wsiadamy na rowery. I jeszcze kawałek i będzie fajny pomost. Na razie, papa.
Witajcie, witajcie. I oto jesteśmy. To są Łosiowe Błota. To, są, to jest takie miejsce, gdzie można się zrelaksować, odpocząć trochę.
Z...
Można fajnie, fajny teren do jeżdżenia na rowerze ogólnie. Można, można po prostu tutaj odpocząć. To jest taka strefa relaksu, to jest taki mostek. Można popatrzeć na, tak, na wodę.
No to zapraszamy, przejdziemy się razem. Zapowiedź była fajna. Proszę bardzo, to jakieś kwiatki. Nie wiem, co to jest, nie znam się.
Ale jak ładnie tu pachnie.
Tu jakaś strefa wodna.
Ładnie tu pachnie.
No wodą, no. Wodą, błotem.
W ogóle nie ma błota, tylko po prostu jest woda.
No. Jest pusto. Nie ma nikogo.
Jedyny minus to to, że nie da się usiąść.
No na, można na deskach. Deski są w miarę czyste, suche.
No tak, w sumie.
Tu zobaczymy, jak to wygląda. Tak to wygląda. Jakie zielsko. Idziemy dalej, zobaczymy. Ptaszki śpiewają, nie wiem, czy będzie słychać.
Czy już chyba słyszę kogoś. Żeby ktoś tutaj do nas przyszedł? Nie.
O, widać nasze pojazdy.
I tam jest ułamany pręt, że tak powiem. No nie do końca ułamany, ale zepsuty. Ktoś zepsuł. No i, no i tak to wygląda. Spokojnie, przyjemnie. Ptaki śpiewają.
Czyli Krystian proponuje tu przyjechać, a nawet podejść pieszo, jak ktoś mieszka blisko.
Bardzo przyjemne miejsce, polecam. Chociaż my tutaj z Warszawy wjechaliśmy godzinę. No to też zależy, kto jak blisko, kto jak blisko mieszka. I czy ktoś mieszka.
Dziękujemy. Pa, pa, pa.
Pa.
Pa, pa, pa.
Pa.
Witamy ponownie. A tutaj mamy strefę relaksu. I pan Krystian odpoczywa sobie,
Ja myślę, że się nawet położę.
myśli. O, proszę bardzo, zobaczcie. A, ha, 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 ha. Podejdziemy bliżej, zobaczymy. Uwaga. Trochę się trzęsie, ale to się trzęsą dziadka nogi. Uwaga, podchodzimy.
Podchodzimy. Proszę bardzo. Krystian w całej okazałości. Na razie, papa. Postaram się, żeby nie spadło. No. A jak spadnie, no to nie wiem, co będziemy robić. Będziemy go ratować. A teraz jesteśmy, a właściwie telefon. To tak jakby gdzieś w, w buszu, w puszczy.